Dzień doberek, kochani, witam Was w kolejnym jesiennym vlogu. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy moja mama zabrała mnie na jakąś niespodziankę. Nawet nie mam pojęcia, co to jest. Próbowałam się domyślić, ale nic mi nie wpadło do głowy. To jest podobno niespodzianka urodzinowa.
Jedna z.
Jedna z.
Tak, bo no tak stwierdziłam, że już przed urodzinami, bo w twoje urodziny będę bardzo, bardzo daleko, będę wracała dzień po. Więc coś takiego fajnego, coś, co wiem, że ci się na pewno spodoba i na pewno będziesz bardzo zadowolona z tego.
Jeszcze czegoś takiego. No zobaczymy zaraz, ale na pewno. Bardzo mi miło, że pomyślałaś, bo jeszcze chyba nie spędzałyśmy takiego czasu w mojej urodziny.
No właśnie, no szkoda, że to nie jest dzień urodzin, no ale tak się złożyło, że
Ale to dobrze, ja wolę, tak wiesz? Świętować wcześniej, później, po urodzinach.
przed.
Na przykład uważam, że beznadziejne jest robienie imprezy urodzinowej w dniu urodzin, bo już robisz w dniu urodzin i jest koniec.
Mhm.
A na przykład spędzasz dzień urodzinowy z mężem, z dzieckiem, nie wiem, z rodzinką. Na drugi dzień masz imprezę ze znajomymi i to tak się fajnie wydłuża zawsze.
No tak.
Czy tutaj jest Madzia Pieczonka?
No tak, nie wiem, tak?
Tu jest Madzia, no.
O, no to super.
Moja mama jeszcze parkuje. Słyszeliście, jak przed chwilą powiedziałam, że tutaj Madzia Pieczonka jest? To dziwną minę zrobiła. Bardzo dziwną. O co chodzi?
Idziemy. <laughs> Idziemy.
Czy ja tutaj wczoraj byłam?
Poczekaj. Muszę sprawdzić, gdzie my idziemy. O Boże.
Gdzie my idziemy?
A gdzie ty byłaś tutaj wczoraj?
U Madzi byłam wczoraj tutaj.
O, mamy do Madzi.
A gdzie ty potrzebujesz wejść?
<laughs>
Do Madzi?
Tak, idziemy.
Co tu się odpierdziela?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O co chodzi? Ja miałam dzisiaj jechać na jakiś dzień urodzinowy.
Niespodzianka. No i jesteś. Cześć. To jest niespodzianka od mamy.
Cześć.
Prezent. Będę was dzisiaj szkoliła.
Spędzenie z tobą czasu? Tak?
No tak. A ty myślisz, że co?
Fajnie! Jezu.
Makijaż?
No nie wiem, że razem spędzamy, czy co?
Tak, no, posiedzimy. Nie, kochanie, szkolę was dzisiaj.
Fajnie! Jezu, super! Kiedyś o tym myślałam, nawet z Żanetką rozmawiałyśmy.
Wiem.
A wczoraj jak wychodziłam, to mówię do Madzi, widzimy się jutro. Jak to jutro? No jak, wieczorem na imprezie. A, wieczorem, wieczorem, tak.
Ja mówię, wieczorem tak powiedziała?
Słuchaj, jadę samochodem i mówię do mamy, a tutaj Madzia Pieczonka jest. Tak? O.
Brawo, że nam się udało.
Ale numer, fajnie!
Wiesz, kiedy to było zaplanowane? Dawno temu. My jeszcze nie wiedziałyśmy, że będziemy robić ten Halloween i że będzie ten wizaż następnego dnia, tak.
Naprawdę? Super!
Więc no...
Więc się teraz widzę z Madzią kilka dni pod rząd.
Tak się udało. Teraz będziesz się śniła po nocach, ja tobie też.
Jutro też się widzimy.
Miałam w ogóle taki pomysł, żeby ci oczy zawiązać, ale wiem, jakie to jest dla mnie
Ale fajnie!
No tak.
stresujące zawsze, jak mi ktoś to robi, więc stwierdziłam, dobra.
Mnie by to nie stresowało. To jest dla mnie najlepsze, co może być, bo ja zawsze jak gdzieś jadę, to mam problem z makijażem, bo nie potrafię kępek i tak dalej sobie dokleić, więc...
No.
A dzisiaj się tak ładnie umalowałaś, będziesz musiała się zmywać zaraz.
Nic właśnie.
Bo mi mama nie powiedziała, ale jak już zobaczyłam dziwną minę, jak powiedziałam Madzia Pieczonka, patrzę na jej twarz, jest niepomalowana, mówię, o co chodzi? O co chodzi?
<laughs> Ja już się nie malowałam.
Madzia pokazuje, jak wczoraj działałyśmy z soczewkami, bo moja mama nie może w to uwierzyć, że ja soczewki miałam założone.
Ja nie wierzę, bo ja wiem, co się zawsze dzieje przy zakrapianiu ucha, pobieraniu krwi.
O, patrz. Czekaj. O.
Jezu!
No, jeszcze jest...
A co, może szerzej je? <laughs> Mama, to jeszcze jest okej.
To jeszcze jest okej, ale za chwilę wszyscy myślą.
<laughs> To jest pikuś.
Andziaks było słychać w drugim studio.
No ja się nie dziwię. To jest normalne.
A tu jest ten zes.
Trzeba było ją, wiesz co, uśpić.
No.
Znieczulić czymś.
Jezu! Ludzie! Ratunku!
Ja to znam!
Wstyd mi za to, ale co mam zrobić?
No. I tak.
Zgadnij, gdzie jestem.
Nie wiem. Na tatuażu.
Nie, jeszcze jedna szansa masz. Nie słyszysz, kto się chichra tu?
Nie.
Chodzi o to, że mamy kurs makijażu. Więc nie będę jak obdarcił w końcu wyglądać na wyjazdach. Ale boską dostałam herbatkę zimową z miodem, z cynamonem, z pomarańczką. Ale dzisiaj jest piękne słońce, jest taka cudowna pogoda, naprawdę. Cieplutko, przyjemnie. Ale mi herbatkę zapodałaś. Ja kocham takie.
Tak?
Mhm.
No nie miałaś takiego syropu malinowego.
Nie, ale to wystarczy, jest super.
Podkład nakładasz na całą twarz oprócz oka.
Mhm. Mhm.
Tu zostawiasz miejsce na korektor.
To już zawsze robię inaczej, bo ja walę dwie warstwy. Najpierw podkład, później korektor.
Wiesz co, no ty jesteś młoda, nie masz zmarszczek, ale jak będą, no to wtedy wiesz.
Będzie problem.
No widać to, wygląda to gorzej.
Don't wanna be in love if it's not with you.
Ale inna twarz w ogóle, tak, tak.
Jakbym miała taki obrzęk, nie? Tam podniesione.
No.
Jest różnica?
Jest.
No. Ja uważam, że skóra jest zawsze najważniejsza w tym wszystkim, że jak jest ładna skóra, to już czasami tusz do rzęs, błyszczyk na usta i można lecieć.
Tak.
Jak ładnie skóra nie wygląda, to nie ma tego efektu, nie?
To nie. Rzęsy, no.
Madzia pokazuje mi na połowie twarzy, jak wszystko co robi. Ja będę robić na drugiej połowie.
Tak. Tutaj wszystko jest ułożone po kolei.
Tak, żeby się nauczyć.
Musisz to odwzorować teraz.
Ale ja mówię Madzi, ja naprawdę, ja już tak dobrze się nauczyłam robić twarz, Moją buzię, jeżeli chodzi o podkład, właśnie korektor, bronzer na mokro, później na sucho, bo Madzia tyle razy mi robiła, że ja to podłapałam po prostu, więc to już wstępnie wiem.
Mhm. No ale to bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że mi dobrze wyjdzie, jak zaraz powtórzę.
To teraz nam pokażesz.
<laughs> Gorzej będzie z oczami, <laughs> z brwiami, z cieniami.
Teraz nam pokażesz.
Ale wymyśliłaś Hali na prezent. Super.
Cieszę się, że Ci się podoba.
Ty też skorzystasz na prezencie.
Ja też skorzystam, no ale Ty chciałaś, żebyśmy razem poszły, no to mówię, dobra, idziemy razem.
<laughs> Bardzo. A ja tak sobie zarzuciłam kiedyś tym tematem, w ogóle jakby nie dążyłam nawet do tego. Kiedyś powiedziałam mamie, fajnie byłoby pójść do Madzi kiedyś na takie szkolenie, nauczyłybyśmy się fajnie malować, ja bym nie miała problemu na wyjazdach jakichś takich kampaniowych z makijażu.
Tak, że spędziłybyśmy sobie taki fajny dzień właśnie z Magdą tutaj w jej studio.
No i jest.
Tell my skin to forget every little, little thing about you.
No jest.
Don't want to burden you.
Delikatnie ubijaj.
A na powiekę?
Tak. Nie znęcaj się nad tą skórą, nie pod oko.
O, już zapomniałam. O, już, uwaga, jedynka do dzienniczka.
A na powiekę powiedz mi, coś nakładałaś?
Ja jestem osobą bardzo rozkojarzoną, ciężko mi się skupić, wiesz mamo o tym sama, że jak chodziłam na lekcje, to bardzo ciężko było.
Troszeczkę tak. No.
Więc nawet jak powiedziałaś nie pod oko, to ja już nie pamiętałam, że nie pod oko.
Oj, było.
Muszę skorzystać ze swojej ściągi, od razu po podkładzie, co był korektor.
Ale ty to masz ułożone wszystko po kolei.
No wiem, <laughs> ale już wiesz, już gdzieś tam jestem w obłokach.
Dobrze.
Mówię wam, ja mam problem naprawdę z koncentracją.
Ale ja też mam, powiem Ci, bo ja już też nie pamiętam, co było
No to po mamusi to mam.
No, ale ja tutaj się, słuchajcie, dowiedziałam,
Ja to...
Dwie ci się dobrały, zobacz.
że mama ma zdolności manualne, coś tam maluje,
Ma.
Mam.
nawet mówi, że sama kępki sobie dokleja, więc ekstra. A ty?
A ja to wiesz, w drugą stronę poszłam.
Powiem Tobie, Magda, że ja tak jestem naprawdę w zachwycie nad tym, jak Andzia się nauczyła malować, ponieważ w szkole wszystkie obrazki malowałam za nią ja na plastykę i było: mamo, tak, już nie będzie kary, mamo, dostałaś piątkę, także wszystkie szycie jakichś myszek, nie wiem, malowanie, rysowanie,
No teraz już to można powiedzieć, bo już nie będzie kary. O.
Ty, co za
wszystko.
No tak bywa.
pomysł to był? W pierwszej klasie podstawówki mysz miałam swoją uszyć.
Szycie myszki.
Z materiału, no jak?
Co ty robisz? Poczekaj, bo... No dobra.
Co ty robisz?
<laughs> Nie fajnie? No tak jest na zdjęciu, o.
Tak, tak. Drugi, no, rób, no. Jest okej.
Dobrze, mamy to.
Jakoś z tego wybrniemy.
Może trochę za dużo i szeroko nałożyłam.
No troszkę tak. Ale to nic, jakoś to będzie.
Naprawdę wokół obwóz.
Dobrze mi to idzie?
Tak.
I pudrujemy teraz takimi ciach, ciach, ciach.
Ale nie ty. Zrobiłaś też moją stronę.
A czyli... O, przepraszam.
Ale to nic. Zrobiłaś, no.
Powiem wam, że to nie jest prosta sprawa wzorować to.
No jakoś to może wybrniesz.
Jakoś to będzie.
To się wczoraj naprawdę wysililiście, że się nie sprzedaliście.
Czy ty to będziesz pamiętała?
Nie, dobrze, że mam zdjęcie.
Ja wam mówię, że nagranie takiego filmiku to jest chyba najlepsze, co można zrobić, bo wtedy sobie wiesz.
Można odtworzyć.
Aha, dobra, było tak, no.
Ale ja o ciebie to się nie martwię w ogóle. Ja się o nią martwię.
To się... <laughs> Ona jest ważniejsza, to ona chodzi po czerwonych dywanach. Ja to już tam, wiesz, pójdę gdzieś na kolację i...
No.
<laughs> Dlaczego ten pędzel nam był?
Do bronzera.
Aha! <laughs>
Będziemy kiblować w tej klasie, mówię ci.
Want to burden you, so I'm out.
Mama wpadła na pomysł, że będzie wszystko nagrywać, bo faktycznie my po chwili już nic nie pamiętamy.
Mhm.
Więc krok po kroku musi być na...
Kupić się musicie.
Wiem.
Ale wiesz co?
Szczególnie ty.
Tak.
Tear my heart apart, tell the world to start acting normal.
No ale ja zawsze tą pomadą to sobie taki kształt, wiesz, potrafię nadać, a cieniem nie bardzo. Chyba że go oblizuję paty ten pędzelek. Czasami tak mi się zdarza, że tak wiesz, wtedy w cień, no to jakoś tak mocniejsze to jest.
Nie, musisz ubijać, jak cień nakładasz, bo wtedy jest mocniejszy kolor. Nie musisz nic oblizywać.
Mind feels unwell, break this awful spell.
Jak ja to mam zobaczyć? No i tam musisz dobić. I tam możesz tak sobie ubijać tą linię, żeby ją nie tam... O, tu. Pokażę ci tylko jedną rzecz, bo nie chcę za ciebie robić.
Tylko nie rób za mnie.
No właśnie wiem.
Nie ruszam.
Patrz. Jak weźmiesz sobie... O tak. Popatrz, od razu kolor ci się mocniejszy robi.
Moja wygląda jak jakaś kijanka w ogóle.
Powiem ci tak, poczekaj, gdzie myśmy robiły?
Kijanka.
Tu z tej strony robiłyśmy tą ranę.
No spójrz na to.
<laughs>
Znaczy już jest
Nie no, teraz już jest lepiej.
Mamy brew jak kijanka. Trochę po prostu za ciemno.
Troszkę za mocno, ale to się wyczuje.
Próbowałam, próbowałam.
Ale patrz, coś...
Mamy takie zdjęcie z wczoraj, jak robiliśmy Halloween. To jest moja brew.
Halloween, Halloween.
To jestem ja.
Przecież tu blado wyglądasz, a nie, ale byłaś opalona tak teraz.
Nieważne, blado, ale jaka brew jest. Jak ja mam to zrobić?
Tak. I...
Hear me out, come down, so that we can lay still for a while. Hand me a smile. I know we've tried to
Sama zrobiłam to oko. Wszystko. I rzęsy, i no wszystko po prostu od początku. No ciekawa jestem, czy teraz wam powiedziałam, że to oko robiłam, ale czy widać? Nie widać, prawda?
Nie, pięknie to zrobiłaś, naprawdę.
Jezu!
Nawet ta brew, którą tak rzeźbiłaś, ładnie teraz wygląda.
Umiem się malować.
Widzisz, bo jednak jak oko jest zrobione, to to inaczej wygląda wszystko, no.
I teraz muszę to zmyć?
I zrobić sama od początku do końca.
Pięknie. Które ty robiłaś oko, a które Madzia?
To ja, to Madzia.
Super.
Tutaj jest praktycznie identycznie, nie?
Tak, no. Czas na szybki lunchik. Jemy sushi, Madzia zamówiła. Jakieś dobroci tutaj. Jesteśmy już po. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem, co? Jak wyglądamy.
No i to już zrobiłyśmy ten makijaż same na koniec.
Tak, bo zmyłyśmy wszystko i od początku musiałyśmy już zrobić całą buzię. No ja jestem przeszczęśliwa i mi zależało właśnie na takim makijażu do wyjścia.
No, wygląda tak.
Wiesz, gdzieś pojadę, będę mogła się sama pomalować, dokleić rzęsy. Dokleiłam znowu, to była przeprawa, bo 5 razy zdejmowałam i przyklejałam z powrotem.
Ale pięknie wyszło. Jest taki duży glow.
Mama też. Dziękuję za prezent.
O, proszę.
Cieszę się, że ci się podoba, tak?
Cudowny, bardzo. Ja już kiedyś o tym mówiłam, ale tak tylko rzuciłam sobie.
No, sama jakoś tak się nie mówiłaś nigdy na to.
Nie. Na kosmetyki sobie zapisałyśmy.
Tak, od razu właśnie polecane kosmetyki dla naszych cer, dla naszych oczu.
Fajnie, bardzo fajnie. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że ja też mogłam <laughs> wziąć udział.
Jeszcze certyfikat mama dostała.
Ha, słuchajcie. Warsztatu.
Ja sobie odpuściłam, ale mama to lubi takie rzeczy zbierać.
Ja uwielbiam, no będzie wisiał w gabinecie na ścianie.
My teraz jedziemy do Marlu, bo jutro idę na galę i muszę coś fajnego sobie wybrać do ubrania, także mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakąś fajną sukienkę albo może jakiś garnitur. Bardzo bliziutko jedziemy, bo stąd na Plac Trzech Krzyży jest naprawdę rzut beretem. Mam nadzieję, że nie pozapominam i będę potrafiła sobie zrobić taki makijaż <laughs> za kilka dni.
Trochę nagrałyśmy, trochę zdjęć zrobiłyśmy, więc powinno być okej.
Tak. Powinno pójść.
Wanna cry that extra tear. Don't want to make mountains move.
Weźmiesz ode mnie jeszcze tutaj? Jest kreacja na dzisiaj, na jutro, <laughs> na kilka okoliczności. Jezu, jeszcze dostałam takie piękne róże. Może je wezmę ze sobą.
Weź.
Nie chcę oddawać. Jejku, jaki piękny jest ten butik tutaj Marlu na Placu Trzech Krzyży. Naprawdę jest po prostu obłędny, prawda? Taki wysoki.
Tak, bardzo ładnie.
Wygląda przepięknie. W środku jest pełno takich ponadczasowych marynarek, garniturów. No przepiękne rzeczy. Wybrałam coś właśnie na dzisiaj, na jutro. I jeszcze dostałam takie piękne róże. Dziękuję, Marlu. Kocham dostawać kwiaty, naprawdę. Kto nie kocha? Ale ty dostałaś fajne lalki. To są laleczki LOL.
Rozpakować to.
Zostaniesz ładnie z babcią i się będziecie bawić? Tak? Bo my jedziemy na chwilkę, na godzinkę, dobra? I wrócimy. Jedziemy na otwarcie nowego sklepu.
A my będziemy się bawić, tak? Lalami.
I jak ja wrócę, to wtedy cię już ululam.
Wykąpiemy się może, tak?
Pójdziemy razem spać. A babcia się wykąpie.
A ty babci pokażesz, co masz do kąpieli fajnego?
Ja wiem, co pokaż.
Masz coś nowego?
Pokażesz babci jakąś kulę.
Naprawdę? Masz jakąś kulę?
No różne są jakieś tam kwiatuszki.
Pięknie. Zobacz, co tutaj jeszcze jest. Co to jest? Jakaś taka podstawka.
Let summer go. Tell my skin to
Na szybko, dosłownie w 5 minut się przebrałam. Całe szczęście miałam zrobiony makijaż. Włosy z wczoraj. I lecimy na otwarcie nowego butiku Louis Vuitton, dosłownie, który znajduje się vis-a-vis starego butiku Louis Vuitton. Tylko to będzie taki oddzielny dział tylko dla mężczyzn i właśnie dzisiaj jest takie oficjalne, wielkie otwarcie. Babcia zostaje z Charlie, a my mamy randkę. Nałożę sobie ten błyszczyk z Diora.
Na tą szminkę, którą mi Madzia nałożyła. <laughs> Przepraszam, którą sama sobie nałożyłam, bo sama robiłam ten makijaż, zapomniałam o tym. I do tego właśnie ten komplecik z Marlu i buty z Zary. Myślałam o jakichś kozakach, ale finalnie zakładam takie kokardeczki w szpic. Też uroczo wyglądają. I do tego oczywiście torebka Louis Vuitton. A ta tutaj. Fajnie to wygląda?
Fajnie.
Słodko chyba, że te kokardki wystają, co?
Bardzo słodko.
Musimy sobie takie zdjęcie zrobić. My zawsze mamy tak mało zdjęć, ale ostatnio się trochę rozhulaliśmy, no.
Że razem? No, naprawdę. Ale teraz jest coraz więcej.
Tak.
A bo nie spytałaś mnie, co ja mam na sobie.
Co masz na sobie? Czy ten garnitur co zawsze?
Czarny ten garnitur co zawsze i golf.
Wyobrażasz sobie, że teraz będę jeździć gdzieś daleko. Za granicę.
Ale zrobisz to tak od czapy teraz już to.
No to jest wszystko zrobione.
Jutro zrobisz taki sam.
Mam nadzieję, że wszystko zapamiętam, a jak nie, to będę dzwonić do Madzi. <laughs> Halo! Co było po korektorze?
Bardzo fajny, no.
Fajne.
Kieszonkowy bardzo.
No to jest najlepsze, co możesz powiedzieć.
Wiem o czym mówię, bo miałem kiedyś taki, nie?
To prawda.
Fear, it's leaving now. I waited here, but nothing came. So I close my eyes, 'cause you reflected
Wróciliśmy właśnie do domu. Byliśmy tam ponad godzinkę, jest już 21:00 i powiem wam, że tak, ja uwielbiam wyjścia, ale jak wracam do domu, to się czuję najlepiej. Po prostu, nie wiem, dom jest dla mnie taką ostoją, takim ciepłem, ale było bardzo przyjemnie. Jeszcze złapaliśmy się z Madzią i z Łukaszem, także Charlie już gotowa do spania. Idziemy spać.